Dzień dobry. Takiego pięknego dzisiaj mamy Oldsmobila z siedemdziesiątego pierwszego roku. Czterodrzwiowa wersja. Siedmiolitrowy silnik. Popatrzcie, jak on pięknie wygląda. Wygodny. Czterodrzwiowy. Sześcioosobowy. Oldsmobile ninety eight, czyli dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem model. Dzień dobry, panie Wiesiu. Przyjechał do nas Wiesiu właśnie. Chciałem wam pokazać, jakiego ma pięknego Oldsmobila na sprzedaż. Słyszałem, klapa od tego bagażnika pykła, ale weź ją, Wiesiu, otwórz, pokaż, bo tam widziałem, masz ninety eight. Właśnie dokumenty od niego. Pokaż, co to masz.
A wszystkie to, co było ściągnięte ze Stanów, ono w dwa tysiące...
Kto nie był na, na tej imprezie, niech żałuje.
O właśnie, najlepsze.
W Rawiczu.
Mamy tu takie czasopisma.
Flagi.
Takie Bob Marley, tak.
Bob jest nawet. Patrzcie, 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 patrz, weź pokaż się ten. To jest...
Automobilista, to pierwsza strona, automobil jest opisany.
O, patrzcie, na pierwszej stronie automobilisty jest. Pozdrawiamy, pozdrawiamy e, ekipę automobilisty. O, ale ty, o, piękne masz to.
No,
Ciekawe, jak to się stało, że ty tam się znalazłeś w tym automobiliście, co?
no i no, no były dwa filmowane akurat samochody, ale Olds jest ładnie opisany.
Patrz, znam tego gościa.
Tak jest. To jest, to jest Przemysław, mój, mój syn.
Fajny. Fajnie to wygląda.
No, takie ładne ujęcia są. Jest opisany cały.
Szczyt wszystkiego.
Pan redaktor bardzo ładnie wykonał dobrze zadanie, bo opisał nawet niektóre rzeczy, nawet nie wiedziałem to, co opisał. Także się dowiedziałem.
Z którego to jest roku automobilista?
Już mówimy. To jest dwa tysiące siedemnasty czerwiec.
siedemnasty. Aha, no.
No, opisał tu wszystko. I z tego wynika, bo to jest, wynika to z tego numeru na ramie, że to jest pierwszy model, który był wyprodukowany w siedemdziesiątym pierwszym roku.
No.
W ogóle w siedemdziesiątym pierwszym roku mm, robili naj, właśnie najdłuższy, największą limuzynę, właśnie to jest ten model.
No.
Czterodrzwiowy, Holiday Hardtop, bez słupków.
Ale co my tu gazetę pokazujemy, jak tu mamy oryginał, nie?
No właśnie, no właśnie. No i tu jest takie fajne też ujęcie. No, no i tu później też był jeszcze opisany Autoświat.
W Autoświecie? Pokaż.
Tak, u Wojtusia, jak to po...
A jest, patrz, tu, na pierwszej stronie.
Tak jest, Oldsmobile.
Pyk.
Tak.
Fajne.
Mhm.
Król autostrad. O, to fajnie zrobili, napisali.
Doku- dokładnie.
<laughs>
No. No, także auto. Auto, tak jak tu widzimy, w takim stanie zostało sprowadzone w dwa tysiące ósmym roku do Polski.
O, patrz. Kawałek dobrej historii.
Jest. Córeczka.
Chodź, jedziemy. No może wiesz co? Nie, nie, jedziemy. Chodź jeszcze pokaż Wiesiu pod tym, pod maską. Czym się karniemy teraz? Za chwilkę. Yeah, ale czadowo. Petarda.
Patrzcie, że tutaj nie ma ramki. Drzwi. Czyli szeroko się otwiera. O, proszę bardzo. Nie? Wygodne, nie? Gangsterzy jak jeździli w Stanach takimi, to tutaj mieli zimne łokie, zimne łokcie.
Tak jest. A tu jeszcze taka ciekawostka. Właśnie to jest jeden z pierwszych modeli, którzy robili takie zwane kratki wentylacyjne w bagażniku.
Aha, to dla tych, co w tym, w bagażniku przewozili.
Tak, żeby, żeby tak, żeby mogli oddychać.
<laughs> No.
Auto w ogóle jest sześcioosobowe, więc wygodne sześć osób, wygodnie się tutaj przemieszcza.
No.
No, silnik siedem trzysta, trzysta dwadzieścia koni, Rocket pięć pięć pięć, jedziemy.
Ależ tu jest, kurczę, zadbane wszystko. Jedziemy. Jedziemy. Ale tu jest wszystko jak... I co, on tak stał? Przez zimę, czy tam odpalałeś go co jakiś czas?
Yy, dwa razy odpaliłem to.
Dobra, lecimy. No to nie ma co, trzeba się przejechać.
Jasne.
Odpalaj brykę, Wiesiu. Trzeba posłuchać, jak brzmi. V osiem.
Żeby nie było, pasy mamy zapięte.
Nie, jeszcze nie?
Tak, proszę pana, o proszę, tu tak, o.
Dobra.
I panowie czasami jak widzą, że jedziemy bez pasów, ale my pasy mamy.
Ale czad.
Bo to są te pasy biodrowe.
Zobaczcie, jakie pasy. O. Cyk. Czy? O.
No bo ja miał... Okej.
Czego, bo nie mogę zapiąć?
No to może być, a może to.
Pokaż.
Bo to są na, na sześć osób pasy są. Nie ma?
To wciskam czy jak?
Tak, to musisz docisnąć, no. Poczekaj. A daj mi tą, tą jedną. Bo tu jest jedna do ciebie. Tak, czyli musisz mieć. Proszę pana. O, to nie to. No to proszę pana, to będzie jedna druga osoba. Jeszcze musisz panie tutaj mi. O, proszę.
A, dobra, to nie to, okej.
I teraz, proszę pana, zapinamy dzieciaka i jedziemy.
Dobra. Jesteśmy bezpieczni. Lecimy. Krążownikiem szos. Oldsmobilem.
Brawo.
No, w prawo jedź.
Zawsze od małego dziecka marzyłem o tym właśnie, co my teraz tutaj przeżywamy. Piękna sprawa.
Jeszcze taki sobie podłokietnik.
Aha, jak nie jedziemy w sześć osób, to tutaj sobie mamy podłokietniczek, czyli jeszcze wygodniej. Wiesiu, tu w prawo.
Elvis jedzie z nami.
Elvis leci z nami, a muzyczka gra? Jeszcze nie. <laughs> Oryginalne radio.
Oryginał radio. Jeszcze nie zdążyłem prze ten, jak to się mówi, przerobić na, na, na polskie fale.
Gitary masz z Las Vegas?
Yy, nie. Gitary żeśmy kupili chyba w Szwecji.
Dobra, Wiesiu, opowiadaj, jak to się stało, że zostałaś właścicielem takiego pięknego krążownika szos amerykańskiego dzika, jak ja to nazywam.
A to pięć lat temu szukaliśmy czegoś następnego, bo z autami amerykańskimi to jest jak z tatuażem. Zrobisz jeden tatuaż, nie pozostanie, będziesz robił drugi. Tak samo jest z autami amerykańskimi. Kupisz jedno auto amerykańskie, będziesz dążył, żeby kupić drugie. No i tak też się stało. Szukaliśmy, długo, długo szukaliśmy, żeby w Polsce kupić auto jakieś w miarę dobrze stanie.
Jak się wszyscy patrzyli?
Tak.
Tak masz często?
No, jak się jedzie, to jest to przyjemne.
No dobra, mówisz.
Czasami nawet trzeba pokiwać.
Wiesiu, jak byłeś w Stanach, to widziałeś, obserwowałeś takie stare samochody.
Widziałem, widziałem, no powiem wam, że ten sam model w Nowym Jorku zobaczyłem, to myślałem, że się przeniosłem w czasie.
Zgnity.
Nie, stał na drodze w bardzo ładnym stanie, tak jak ten. Stał na drodze i zdjęcia porobiliśmy w Nowym Jorku. No co do tego modelu, to tak jak mówię, no żeśmy jeździli, jeździli, aż w końcu pojechaliśmy Wojt, do Wojtka, pozdrawiam Wojtka. I, i powiedziałem tak, z ogłoszenia. Powiedziałem, Wojtek, jadę tylko ze względu na imię, bo jeszcze żaden Wojtek mnie nie, wyko- nie wyrolował. No i tak pojechaliśmy i faktycznie zajechaliśmy i od tego Wojtka żeśmy to auto kupili. Wojtek to sprowadził w dwa tysiące ósmym roku do Polski i z tego, co żeśmy rozmawiali, to z portu, z Gdyni przyjechał tym autem na kołach. I w takim stanie, jak ten auto widzimy, w takim stanie przyjechał to z Idaho. Także yy, właściciel, oczywiście są dokumenty i wszystko, yy, nazwisko, wszystko, imię jest właściciela. Właściciel musiał o to auto dbać tak jak my dbamy. Czyli musiał robi, lubić tą amerykańską starą motoryzację. No a ja, my to auto mamy teraz już będzie pięć lat, jak mamy. Czyli praktycznie dwóch właścicieli było w Polsce, ja jestem drugim właścicielem pięć lat. I powiem wam tak, że od oleju, jakieś tam klocki, coś takiego i to jest wszystko, co było przy tym aucie robione. Zwiedził już trochę, żeśmy zwiedzili, bo na zloty jeździmy i tak dalej. I jedzie się czasami po trzysta kilometrów i więcej w jedną stronę, jeszcze nas nie zawiódł. Odpukać. No. Także naprawdę bardzo ciekawy model.
Pasuje, ładnie się komponuje w zieleń teraz, nie?
Tak, tak, no.
Jesień.
Ze spalaniem też nie ma tak źle. Spali ile, ile wlejesz. No. Przede wszystkim wygodnie. Siadasz na kanapę i wysiadasz nad morzem. Nie jesteś zmęczony.
Wygodnie.
Tak.
A ja też jeszcze, wiesz co, lubię ten zapach starej, dobrej amerykańskiej motoryzacji.
No jest coś takiego w tych autach, że jak usiądziesz już do niego, to nie chce się wyjść.
No dobra, ale yy, masz więcej samochodów. Nie będziemy o tamtych mówić, bo tutaj jedziemy tym, ale jest ten samochód na sprzedaż, tak?
No właśnie. Jest na sprzedaż, chcemy sprzedać.
No nie mówimy o cenie, bo tutaj ten samochód moim zdaniem jest, yy, to indywidualnie się wycenia. Tutaj powinien być rzeczoznawca, w tym momencie my jesteśmy rzeczoznawcami. Yy, rdzy nie ma, jest wszystko dopieszczone. Ja zawsze mówię, jak psu jajca ten <clears throat> się wszystko <laughs> ładnie świeci. <laughs> No wiesz, i powiedz coś na temat, jak już sprzedajesz, to... A to ja inaczej, bo każdy by się pytał, dlaczego sprzedajesz?
Dlaczego? Po prostu robi się, robi się ciasno w garażu, a no nie ukrywam, byśmy wymienili.
Inne plany.
Mamy limuzynę jedną czterodrzwiową też mamy. No nie ma czasu, żeby tymi autami aż wszystkimi jeździć na zloty, czy no gdzieś tam. Wynajmujemy też auto do ślubów. Także no chcemy, chcemy, tak.
O właśnie, oznaczymy tutaj na dole pod filmem. Do wypożyczalnia sam...
Chcemy po prostu,
Chcielibyście wypożyczyć samochód, Wiesiu jest z Rawicza. E, chcielibyście wypożyczyć samochód na wesele, na imprezę, e, o jakąś inną okolicznościową.
tak. Tak, mogą być filmy.
Do filmów, bo już do filmów e, Wiesia samochody szły.
Te
Załatwialiśmy to, ogarnialiśmy temat.
już, już były, no.
E, organizujemy w teledyskach też były.
Teledyski. Tak. I na jakieś tam przejażdżki ktoś tam sobie życzy, to możemy pojechać.
Jak się nazywa strona?
CADI, firma CADI.
Firma Kedis Rawicza.
Mhm.
Będzie w opisie, tutaj na dole. Tu. O, tam właśnie.
No.
Jedziemy. A wiesz, wiesz co, ja jeszcze bym jakbyś się zatrzymał, ale na prostej.
Tak. Mhm.
A jak ruszasz, pojedziesz w jedną i później zawrócisz.
Mhm.
Pokażemy fajnie, jak on brzmi ten dźwięk ten, tego pięknego Oldsa, nie?
Czy możemy stanąć, czy zawracamy?
Jeszcze dalej, kawałek.
Dobrze.
Fajnie się jedzie, kurwa.
No, to można. Długo można kręcić, nie?
No.
Yy,
O, elegancko widać wszystko.
Jak się teraz czujesz? Ja jadąc sobie takim pięknym, <laughs> wygodnym samochodzikiem.
Ja? No powiem wam, że nawet, no co, no co tu dużo opisywać. Zapraszam na przejażdżki takim autem. Jest to takie przybliżone do, ktoś lubi łodzie, to sobie tym autem sobie tak ładnie płynie.
Pływamy. Także jak ktoś chce popływać na...
Na, na, nasze, na nasze drogi jest idealny. Czasami gdzieś trafimy na jakieś gorsze drogi, to to auto nie odczuwa. Amortyzatory są bardzo dobrze skonstruowane, opona, duży balon, także nie czuć w ogóle tych naszych dróg.
Powoli będziemy kończyć, bo już widzę, tam jest trzynaście minut.
O!
Pokazaliśmy co trzeba, Wiesiu jeszcze wyskoczy. A, o, znaczy ja wyskoczę, <laughs> Wiesiu podjedzie dalej. Wiesiu, tu się zatrzyma.
Mogę, mo, mogę, mogę teraz?
No tu, tu, hamuj, dobra, teraz. Są A B S-y?
Co?
A, widzicie, już to były pierwsze A B S-y, które w Polsce były syreny wtedy.
Ja nie, nie.
O, gdzie?
Gdzie? Nie ma.
Nie ma A B S-ów, żartowałem.
Nie ma. To było akurat delikatnie hamowałem, bo samochody były.
Dobra, to ja wychodzę.
Okej.
Wiesiu, tam dalej zawróć, fajnie nagramy go jeszcze, jak sobie jedzie w tom i nazad.
Do, dobrze.
O, słyszycie ten dźwięk? Czekaj. O. A czekaj, czekaj! A co tam był za przełącznik? Pokaż. Obroty się zmniejszają, zwiększają, nie?
Tak, tak. Dokładnie.
I lepiej chodzi. Czekaj, czekaj. Przełącz, Wiesiu. O, teraz słychać. Dobra, to ja czekam, Wiesiu, jedź. Piękny Oldsmobile. ninety eight. Co, czekamy? Czy nie czekamy? Czekamy.
Ha, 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 jak ja kocham ten dźwięk. Dobra, słuchajcie, ten samochód jest na sprzedaż, Wiesiu właśnie jego sprzedaje, wymienia swoją kolekcję. Chociaż te samochody, które jeżdżą w wypożyczalni, wypożyczalni samochodów, które jeżdżą na wesela, do filmów, do reklam telewizyjnych. A ja mam dla was propozycję, jeżeli chcecie, chcecie do nas przyjechać, pokazać swój samochód, sprzedać swój samochód, pochwalić się nim, zapraszam do nas do kontaktu. American Cars Mania. Biuro tutaj będzie oznaczone miejsce, a tymczasem ja jeszcze wam proponuję, subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, jak to inni mówią, jedziemy dalej. I my już kończymy. Patrzcie na to. Chcesz go mieć? Nie ma sprawy, właśnie jest wystawiony na... O, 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 fajna fotka będzie. I ta fotka pójdzie na ogłoszenie. <laughs> For sale! See you tomorrow. Nie, nie, dzisiaj pójdzie na ogłoszenie. Pozdrawiam wszystkich, łapka w górę, subskrybujcie nasz kanał, bo tutaj na profilu American Cars Mania będzie się działo jeszcze więcej. A wiesz, fajny chłop, warto od niego kupić samochód, on potrafi dbać jako swoją żonę. Do zobaczenia.